A tutaj zobacz, to jest mój narzeczony. Ej ty, przystojny. Zobacz, jaki piękny obraz Jezusa znalazłam. Weź ty to wyrzuć i skończ tym bałwochwalstwem, kobieto. Bardzo lubię tego misia. On kiedyś należał do mojej babci, wiesz? I teraz jest dla mnie jak część jej, zawsze mi o niej przypomina. To jest piękne, że miałaś z nią taką fajną relację. Ta figurka jest dla mnie wyjątkowa, strasznie ją lubię. Zawsze myślę o Chrystusie, jak na nią patrzę. Przecież to jest łamanie Bożych przykazań, co ty robisz? Kocham noc i takie gwiaździste niebo. Zawsze wtedy łatwiej mi jest się skupić na modlitwie i myśleć o wielkości Boga. Oj tak, też tak mam. Bardzo lubię patrzeć na krzyż podczas modlitwy. Jakoś wtedy łatwiej mi się skupić na miłości Boga. Ty czcisz martwe przedmioty, ty tym Boga znieważasz. Oj tato, tak bardzo za tobą tęsknię, wiesz? Tak bardzo chciałabym z tobą jeszcze porozmawiać. Ogromnie mi przykro, że spotkała cię taka strata. Panie, tak bardzo do ciebie tęsknię. Chciałabym być już przy tobie. To jest bezbożność, co ty robisz. Ty gadasz z farbą i płótnem. Dobrze się czujesz? Wy jesteście poganami, katolicy. O, fajnie to zrobiłaś. Pasuje ci do wnętrza, no. To jest martwa figura. Po co ty jej dajesz kwiaty? Ciebie posrało?